Tu jak zwykle podwieszany sufit. Już widzę, gdzie siedział ten grubas. Same chipsy, cola. O, moi ulubieni. Ja tych wolę od tamtych. I to o stokroć. Zejdę sobie do nich na dół. A co się będę? No idź, idź. Wow, wow, zgubiłem się, bo tu ciemno. A, a tutaj dlaczego musi być lampka? Ups. A, wyrwałem. Skąd? Dobra. Troszeczkę głowa im odleciała jednemu. Chodź tu. No chodź, dziadu. O. <laughs> Nie mogę. Co mnie okładasz, dziadu? Wow, jego cząstki ciała rozleciały się. E, fajny efekt. <laughs> Nie no, ładnie się chłopak rozleciał. Dlaczego latarka mi się skończyła w takim momencie? Dobra. O, jest. Coś zrobiłem. Co jest? Co jest? Checkpoint jest. A ty, dziadu, a ty gdzie? Co ty robisz, gościu? Zasraniec mi ucieka, no nie. Znajdę go. Jest apteczka. Muszę mieć zawsze dziesięć apteczek. I gdzie mam teraz lecieć? Wy mi powiedzcie. Może tu? Tutaj nie. Windy oczywiście offline. Windy potrzebują dostępu do internetu, żeby mogły jeździć. Fajnie.
I tego? Nie. A tu też nic. Dziad, dziad, gdzie jesteś? Gdzieś poszedł. Gdzie ta kamerka była? Fajnie, zrobiłem sobie kółeczko. No, tu był. Tutaj był dziad. Ale se uciekł stąd. Tylko gdzie? <clears throat> Gdzieś poszedł. Może tu? Tylko w którą stronę? O, tu nie byłem. Tutaj jest pełno broni. Byłem, tylko nie polazłem tam, gdzie trzeba. No proste, że ja tu byłem, tylko oczywiście przecież nie porozglądałem się dobrze. Ale dużo mi to dało. Ammo sobie chociaż pozbierałem, ale gdzie? Krwi już nie ma, fajnie, dobra. Trupy leżą. Jezu, gdzie to trzeba iść? Chyba się zgubiliśmy, ludzie. Może gdzieś na górę trzeba wskoczyć tu, nie? No dobra, dobra, nie popisuj się tajnikami kung fu. Może tu? Nie, tu nie. Tu tylko wlezę na górę. Tu może coś na górze. Zaraz zobaczymy. Tutaj nie. Tutaj też nie. Może tutaj? No nie, stąd to ja przylazłem, no to ja nie. Tutaj trup leży, to nie. Co jest? Gdzie? Skąd? Wow! Skąd oni się tu wzięli? Przecież przed chwilą tu byłem, nikogo nie było. Cudownie po prostu. To już chyba problem rozwiązany. Dobra, mniejsza o to, niech se kapie. Wow! E, no bez takich mi tu. A nażryjcie się.
O, ty jeszcze żyjesz? Tu coś jeszcze? Nie.
This is Jin. We're on the roof, heading inside.
Coś cię poniosło, gościu. Tutaj mam... No dobra, nie cuduj tak. Wbijamy się tutaj i tu będzie restart systemu. Pewnie. I co teraz? Już, tak? Windy są pod... Mają internet. Kto wygra? Oczywiście, że ja. Wow, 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 dobra. Już nie wiem, o co chodzi. E, goń się. Pierdziele. Ah, dobra. Checkpoint. Kaktus. Ha. Jest, nie ma podwieszanego sufitu. O, dziewczynka szła, nawet bym się nie szczaił. To znaczy się, tutaj już będą duchy. Puśćcie mnie.
You're heading toward the last known location of that Delta team. Secure the site and wait for Jin.
A, dużo gadacie, nic nie robicie. Remoncik widzę.
You've seen her.
No dobra, no.
She is the original.
I just picked up Fettel's transmitter somewhere ahead of you. Be careful.
No proste, że jestem ostrożny. No.
I was made from her, and I from her.
Dobra, skąd? Teraz już się boję.
We are separate, but we are one.
A. Dobra. Hm, fajnie, tylko apteczkę widzę. Zaraz mi tu coś wyskoczy. Ha. To miałby, to miałby po prostu chyba cień wystraszyć. Coś mi tu jeszcze skacze, wyskoczy, nie wiem. Szkło, szyba. Dobra. Niech mi się na, naładuje latareczka. Co to miało być?
Elma? Czy tam Alma? Nie wiem, jak ona tam ma. Bez różnicy. Wow. No to już nie jest śmieszne, to już, to już się boję. Ale chodzę w płomieniach, ale nic mi nie jest. Coś mnie chciało zabić. Otwórz te drzwi. Wow! Tam coś było.
She is a prisoner, floating in darkness, like the unborn in the womb. Soon I will find her, and I will set her free.
Shit, I lost him again. Fuck!
Dobra. Jest sto czterdzieści H P. Młotka nie wezmę. Tu znowu coś mi wyskoczy. Nie. I bardzo się cieszę. Światło mówi samo za siebie i te trupy spalone też. Jest cały sufit we krwi.
What do you think, Jin?
There was a lot of anger in this room.
O!
That's great. Got anything useful to add?
Odwiedziłaś mnie, kobieto.